Szanowny Panie Dziekanie, dostojne kolegium dziekańskie, szanowni nauczyciele akademiccy, ale przede wszystkim wy, drodzy studenci, koleżanki i koledzy z pierwszego roku. My w tym bardzo obfitym w różne wydarzenia okresie postrzegamy was jako początek części historii też naszej Alma Mater. Ja w sobotę wręczałem dyplomy po pięćdziesięciu latach, takie złote dyplomy absolwentom z rocznika tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego. Oni wtedy skończyli studia. Dwa tygodnie temu spotkałem się z swoimi przyjaciółmi z mojego roku, który ukończył studia w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku i dwadzieścia procent moich koleżanek i kolegów emigrowało do Stanów Zjednoczonych, Kanady, Wielkiej Brytanii i innych krajów. Wczoraj uczestniczyliśmy w, tutaj z kolegami, koleżankami i kolegami we wspólnej inauguracji po raz pierwszy w historii naszego miasta wszystkich uczelni lubelskich złączonych w Związek Uczelni Lubelskich plus Katolicki Uniwersytet Lubelski. I jutro mamy inmatry-, inaugurację, chciałem powiedzieć immatrykulację, inaugurację na naszego roku akademickiego. I wy jesteście częścią tej historii, moi drodzy, będziecie to wspominać, rocznik dwa tysiące dwudziesty trzeci. Dwa niezwykle ważne kierunki, psychologia i ratownictwo medyczne, które urosły do bardzo poważnych partnerów. Ja mówię o absolwentach tych wydziałów. Czekamy na naszych psychologów. To jeszcze troszeczkę to potrwa, natomiast ja sobie nie wyobrażam jako lekarz mający trzydziestopięcioletnią praktykę w bardzo ciężkim obszarze chorób nerek, leczenia nerkozastępczego i pacjentów po transplantacji, żeby bez pomocy psychologów czy ratowników medycznych, którzy w odpowiednim czasie, miejscu i we właściwy sposób są w stanie moim pacjentom pomóc. Przeżyliśmy to szczególnie w bardzo ciężkim okresie kowida. Wasi koledzy i koleżanki niezwykle zdali sobie, dali sobie radę w tych niezwykle trudnych okolicznościach, niezwykłą postawą, niezwykłą postawą. Myśmy byli na pierwszej linii, nigdy nie zeszliśmy z miejsca pomocy naszym pacjentom i myślę, że to jest głównie myśl przewodnia tego, co wy się chcecie uczyć. Jestem przekonany, że nauczenie na waszym wydziale będzie niezwykle profesjonalne, ponieważ pan dziekan jest moim koordynatorem jakości kształcenia, prawda, na całej uczelni. Mamy, mam ogromne wsparcie w kolegium dziekańskim, w moich prorektorach i myślę, mamy niesamowite Centrum Symulacji Medycznej, o tym powie jego twórca, prawda, pan rektor Kamil Torres. My mamy wspaniałą bazę i mamy, słuchajcie, z tego małego Lublina, który ma ponad siedemset lat, z tej uczelni, której początek datuje się na szóstego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, gdy pan profesor, słynny anatom, tutaj jak pan rektor Torres wspominał, że swoją naukę anatomii, bo sam potem był anatomem, natomiast pan profesor Mieczysław Stelmasiak, wybitny anatom, szef mojego, jego następcy, mojego świętej pamięci ojca Sybiraka, podpisał decyzję o powstaniu Wydziału Lekarskiego, akt powstania Wydziału Lekarskiego na Uniwersytecie Marii Curie Skłodowskiej. A więc my jesteśmy uczelnią ogromnej tradycji, o ogromnym prestiżu międzynarodowym. Moi drodzy, my mamy ponad tysiąc absolwentów z Wydziału Lekarskiego w U S A i Kanadzie, wyobraźcie sobie. Mamy największą liczbę studentów z, na English Division. Mamy wiele dowodów na to, że i w sensie nauki, ale przede wszystkim dydaktyki. Nie chcę tutaj uprzedzać kolegi, bo już kończę, bo tak ja chodzę i wszystkim na, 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 narzucam, że za długo mówią, nie? <laughs> Uciekłem z Politechniki teraz, żeby spotkać się z marszałkiem z inauguracji troszeczkę wcześniej. Natomiast my pod względem dydaktyki, i tutaj duża zasługa jest zespołu również mojego prorektora do spraw dydaktyki, kształcenia i dydaktyki, zajmujemy czwarte miejsce w Polsce, czwarte miejsce w Polsce w takim rankingu perspektyw po Uniwersytecie Warszawskim, Uniwersytecie Jagiellońskim i Uniwersytecie Poznańskim, tak? Także to jest dowód na to, że dajemy sobie radę i życzę wam, żebyście byli częścią tego, tych naszych absolwentów, którzy będą no, niezwykle ważni w naszym, to się nazywa, obszarze służby zdrowia, czy, czy jakkolwiek to nie nazywamy, a po ludzku, no, po, miejscu, gdzie pomagamy innym ludziom. Dziękuję za uwagę.
Dziękujemy bardzo Jego Magnificencji rektorze. A teraz bardzo proszę panią profesor Magdalenę Prylińską, opiekuna pierwszego roku kierunku ratownictwa medycznego, o zabranie głosu. Bardzo proszę.
Szanowny Panie Rektorze, Szanowni Państwo Rektorzy, Szanowny Panie Dziekanie i Państwo Prodziekani, no i przede wszystkim Szanowni Studenci. Witam Was bardzo serdecznie w imieniu nas, nauczycieli akademickich. Krótko o mnie. Nazywam się Magdalena Prylińska. Tutaj na uczelni zajmuję się faktycznie nauką i nauczaniem szeroko pojętej medycyny ratunkowej, bo począwszy od właśnie pierwszej pomocy, a skończywszy na bardziej zaawansowanych czynnościach ratunkowych. Natomiast prywatnie pracuję również w Centrum Onkologii Ziemi Lubelskiej, gdzie czynię praktykę. Jeżeli chodzi, słuchajcie, tak pokrótce tylko, szczegóły chciałabym, żebyśmy omówili sobie po części oficjalnej tego spotkania. Natomiast będę na pewno dla Państwa dostępna zawsze w środy. Pokażę Państwu dokładnie, w którym budynku. I może na ten moment tylko tyle. Będę bardzo, bardzo mocno trzymać kciuki i witamy na pokładzie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, pani profesor. I teraz o zabranie głosu bardzo proszę pana profesora Wojciecha Styka, opiekuna pierwszego roku kierunku psychologia. Bardzo proszę, panie profesorze.
Szanowni Państwo, drodzy studenci, ja naukowo zajmuję się wytrwałością i osiąganiem celów. Także jeżeli patrzymy na, na osiąganie celów z perspektywy psychologii, to najważniejsze jest przede wszystkim, żeby cel był realny, mierzalny i określony w czasie. I to już macie. To, co wam zostało, to zaledwie wytrwałość, żeby was doprowadziła do, do sukcesu i żebyśmy za pięć lat mogli się tutaj spotkać na rozdaniu dyplomów. Także tego wam życzę i studentom ratownictwa, i studentom psychologii. Wytrwałości, nie poddawajcie się. Naprawdę to są najlepsze lata, z których możecie bardzo, bardzo dużo wyciągnąć. A swoich studentów zapraszam po tej uroczystości na spotkanie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. I teraz słowa prosimy skierowane do studentów. Bardzo prosimy pana Eryka Wajdzika, reprezentującego samorząd studentów naszego uniwersytetu. Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo, Magnificencja, szanowni państwo rektorzy, szanowni dziekanie, grono akademickie i wy, drodzy studenci. To do was będę kierował przede wszystkim te słowa. Chcę, żebyście wiedzieli, że studiowanie to jest dosyć ciężki czas, dużo wyrzeczeń, często trzeba poświęcić trochę czasu, nerwów, ale jestem przekonany o tym, że za te kilka lat, trzy czy pięć, przy odbiorze dyplomu staniecie przed lustrem, spojrzycie sobie prosto w oczy i powiecie, było warto. I tego wam życzę. Natomiast w osiąganiu celów ważne jest to, żeby mieć wsparcie i to wsparcie możecie uzyskać w gromie po prostu organizacji, które mamy na uczelni. Jeśli ktoś jest fanem sportu, to odnajdziecie się na pewno w wielu różnych sekcjach A Z S u, do którego serdecznie zapraszamy. Jeżeli ktoś woli śpiewać, mamy chór akademicki, który zwiedza cały świat.
Oprócz tego możecie dołączyć chociażby do duszpasterstwa akademickiego Łukasz, ale poza tym mamy ponad sto kół naukowych, w których poznacie masę ludzi, ludzi, których będziecie pamiętać, mam nadzieję, do końca życia, bo są to ludzie inspirujący, ludzie, którzy oprócz akcji profilaktycznych, pisania prac naukowych, poświęcają też czas na chociażby dodatkowe zajęcia. I jeżeli weźmiecie w nich udział, to pamiętajcie o tym, że zdobędziecie coś naprawdę ważnego. Coś, czego nikt wam nie zabierze. Wiedza. Tyle ode mnie. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. I teraz nadszedł najważniejszy moment dzisiejszego dnia immatrykulacji. Będzie to ślubowanie. Dlatego bardzo proszę, aby Państwo powstali i studenci powtarzali tekst ślubowania po pani dziekan profesor Marzenie Samardakiewicz. Bardzo proszę.
Wstępując do społeczności akademickiej, świadom obowiązków wobec Rzeczpospolitej Polskiej ślubuję uroczyście zdobywać wytrwale wiedzę i umiejętności pracy dla dobra człowieka, dbać o godność studenta oraz dobre imię mojej szkoły, darzyć szacunkiem nauczycieli akademickich, dbać o dobro pacjentów, zachowywać tajemnicę lekarską i zawodową, przestrzegać zasad współżycia koleżeńskiego oraz przepisów obowiązujących w uczelni. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. I teraz do uroczystej immatrykulacji zapraszam studentów, którzy uzyskali najwyższy wynik w rekrutacji.
Zapraszam Gabrielę Gołojuch, Esterę Ślusarz, Natalię Kobiałkę, Karinę Kępisty, Lilianę Mazur, Karolinę Chmielowiec, Aleksandrę Borsukiewicz, Oliwiera Otrębę oraz Monikę Wacławską.
A teraz zapraszamy wszystkich studentów kierunku psychologia i ratownictwo medyczne. Immatrykulacja. Państwa proszę o zajęcie miejsc.
Szanowni Państwo, szanowni studenci, witam serdecznie już Państwa w gronie naszej Alma Mater. Gratuluję jeszcze raz wyboru naszej uczelni i wierzę, że edukacja w Uniwersytecie Medycznym pozwoli kształcić najlepszych specjalistów w, o, do opieki nad człowiekiem chorym oraz człowiekiem potrzebującym pomocy. Gratuluję przyjęcia na studia i życzę, aby po udanym starcie śmiało i pewnie kontynuowali Państwo rozpoczętą drogę, pokonując wszelkie przeciwności po drodze do sukcesów. Niech każdy dzień przynosi coś nowego i wyjątkowego. Niech nowa wiedza otwiera przed Państwem same ogromne możliwości. Życzę Państwu wiele sukcesów. Bardzo dziękuję. Pragnę zakończyć uroczystość oficjalną immatrykulacji studentów pierwszego roku kierunku ratownictwo medyczne oraz psychologię. Bardzo proszę teraz o powstanie.